Charlotte zostaje Princess Royal, szokujący gest Anny. W pałacu Buckingham zapadła cisza, jakiej nie słyszano od śmierci królowej Elżbiety drugiej. Księżniczka Anna, bastion lojalności, cienia i dyscypliny, ujawnia, że zmaga się z demencją i przekazuje legendarny tytuł Princess Royal swojej dziewięcioletniej siostrzenicy, Charlotte. Co skłoniło ją do tak dramatycznego kroku? Dlaczego to właśnie córka Williama i Kate została wskazana jako duchowa i ceremonialna następczyni? Zobacz, jak ten moment zmienia nie tylko losy małej księżniczki, ale cały kierunek, w którym zmierza brytyjska monarchia. Czy Charlotte stanie się twarzą nowej ery korony? Czy udźwignie ciężar, który przed nią kładzie historia i rodzina? Meghan Markle odsłonięta, gdy książę Harry ujawnia prawdziwy stan, który ukrywała. Rankiem z Buckingham Palace dotarła do opinii publicznej wieść rodem z traumatycznego snu, nikt nie potrafił przypomnieć sobie kluczowych szczegółów ostatniego wystąpienia księżniczki Anny. Z ust świadków padały słowa, nie pamiętam niczego, i chociaż pojawiły się setki życzeń zdrowia, w tym od Nigela, życzę jej wszystkiego najlepszego, naprawdę wstrząsnęło to całą rodziną królewską. A to dlatego, że w tym samym momencie księżniczka Anna, słynąca z niezłomnej służby i żelaznej dyscypliny, oficjalnie ogłosiła, iż zmaga się z początkiem demencji, wskazując na księżniczkę Charlotte jako swoją następczynię. Dziedzictwo Princess Royal i niespodziewane przekazanie tytułu, księżniczka Anna, jedyna córka królowej Elżbiety drugiej, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku pełniła zaszczytną funkcję Princess Royal, demonstrując niezachwianą od lat lojalność, pracowitość i oddanie. Nigdy nie zabiegała o uwagę mediów, stała się symbolem dyscypliny i służby wobec korony.
Dlatego decyzja o zrzeczeniu się tytułu na rzecz zaledwie dziewięcioletniej Charlotte zaskoczyła wszystkich. Tytuł Princess Royal przyznawany jest niezwykle rzadko i jedynie najstarszej córce panującego monarchy, jeszcze rzadziej zdarza się, by osoba żyjąca i czynnie pełniąca obowiązki zrezygnowała z niego sama. Monarchia w przełomowym momencie, w chwili, gdy król Karol trzeci boryka się z problemami zdrowotnymi, a tron zdaje się wchodzić w nową erę, księżniczka Anna postanowiła przekazać pałeczkę kolejnemu pokoleniu. Zmiana ta nie jest gestem przypadkowym, lecz osadzonym w realiach współczesnej monarchii, gdzie po nowelizacji ustawy o sukcesji z dwa tysiące trzynastego roku córki monarchów zyskały równy status z synami. Przekazanie tytułu Charlotte to jasny sygnał. Przyszłość rodu leży w rękach młodych, dobrze przygotowanych spadkobierców. Ciężar tytułu dla dziewięciolatki to nie tylko zmiana nagłówków gazet, ale poważne wyzwanie dla młodej Charlotte. Jako drugie dziecko Williama i Kate, od urodzenia była chroniona cieniem tradycji, ale już teraz otrzymuje od niej przywileje i obowiązki właściwe dla pierwszej damy korony pośród kobiet. Tytuł Princess Royal oznacza nie tylko splendor, lecz przede wszystkim ogrom oczekiwań, misje charytatywne, patronaty i reprezentowanie monarchii na całym świecie. Kate i William. Nowoczesne rodzicielstwo. Rodzice Charlotte, książę William i księżna Catherine, od dawna starają się wychowywać dzieci w duchu równowagi między obowiązkami a normalnym dzieciństwem. Catherine, obserwując młodą arystokratkę, wprowadza do jej wychowania elementy samodzielności i zabawy, od zwykłych wyjść do szkoły w luźnym stroju po czułe gesty wsparcia w chwilach trudnych publicznych wystąpień. Dzięki temu Charlotte uczy się, że tytuł i tradycja nie muszą tłumić indywidualności.
Historia tytułu i dlaczego nie Zara? Dlaczego książęca córka Anne, Zara Tindall, nigdy nie otrzymała realnej roli Princess Royal? Ponieważ tytuł ten nie przechodzi automatycznie na potomstwo kobiety royalty, a sam wybór należy do monarchy. Ponadto Anne sama zdecydowała, że jej dzieci nie będą obciążone królewskimi insygniami, dając im wolność i prywatność. Pierwsze kroki Charlotte w świetle reflektorów. Choć ma dopiero dziewięć lat, Charlotte nieprzypadkowo już kilkakrotnie pokazała swój charakter, od uroczystego klaskania na balkonie Buckingham Palace w wieku dwóch lat, przez subtelne gesty wobec weteranów podczas przyjęcia w Edej, po samodzielne prowadzenie rozmów z osobami publicznymi, zawsze z godnością i empatią. Te momenty nie były przypadkowe, to małe lekcje od jej mamy i wielkiej ciotki Anne. Rola ciotki w cieniu problemów zdrowotnych króla, gdy Karol trzeci rozpoczął leczenie, Anna, pełniąc funkcję Counselor of State, przejęła część królewskich obowiązków. Jej stabilność i doświadczenie okazały się niezastąpione. Jednak z początkiem subtelnych objawów demencji, które ujawniły się podczas prywatnego spotkania rodzinnego, sama Anna musiała postawić czoła nowej rzeczywistości. Zamiast ustąpić w cieniu, wybrała przekazanie swojej siły Charlotte, wejście w przyszłość, równouprawnienie w sukcesji. Ustawa z dwa tysiące trzynastego roku usunęła dominację męskiego pierworództwa, co uczyniło z Charlotte jedną z najważniejszych postaci następnego pokolenia. Przekazanie jej tak prestiżowego tytułu pokazuje, że monarchia potrafi adaptować się do współczesnych wartości, równości i przygotowania młodych członków rodu już na starcie do wielkich ról. Ciężar i dar w jednym. Dla Charlotte ten tytuł to zarówno wyróżnienie, jak i test, zaufanie, jakim obdarzyła ją uwielbiana ciotka. To dar historii, ale i zadanie, kontynuować misję służby, której Anne poświęciła życie.
Przełomowe momenty i nieuchronność zmian. Gdy Anne w ubiegłorocznym wypadku doznała wstrząśnienia mózgu, szybko wróciła do obowiązków, by za chwilę po raz pierwszy dostrzec, że nie nadąża za własnym planem dnia. Te subtelne sygnały, dłuższe chwile zamyślenia, spowolniony krok, nie umknęły obserwującym. Bez rozgłosu, w zaciszu pałacu, Anna ujawniła najbliższym, zdrowie jej szwankuje. Nowa era, tradycja spotyka odpowiedzialność, przekazanie tytułu Princess Royal to nie koniec, lecz początek. Symboliczny akt, w którym jedno pokolenie wspiera drugie. Monarchia, którą znamy sprzed lat, zmienia się w instytucję otwartą, świadomą wyzwań współczesnego świata i gotową wspierać już od najmłodszych lat swoje przyszłe liderki. Pytanie, które rodzi się samo, czy dziewięcioletnia Princess Charlotte podoła ciężarowi i oczekiwaniom, jakie na nią nałożono? Czas pokaże, czy dzięki wsparciu matki, ciotki i całej rodziny uda jej się poprowadzić monarchię ku nowej, odważnej przyszłości.